No, mogę tylko po prostu wyrecytować wszystkie te pytania. Jaki, po pierwsze, czy ktoś z polskiego rządu zaprotestował przeciwko dowodom niszczenia wraku samolotów w Rosji? Co, bo ja nie usłyszałam tej odpowiedzi na pytanie, co z tymi trzystoma tysiącami głosów i czy mamy szansę na to, żeby powstała Międzynarodowa Komisja? Jeśli tak, to kto z Polski by w niej zasiadł? I jaki, jeśli, jeśli by został udowodniony zamach, to co, jaki los polskiego rządu byłby wtedy? Na razie tyle.
Nie do końca rozumiem pytania drugiego, jaki byłby los polskiego rządu. Jak dotąd nikt nie wysuwał oskarżeń pod adresem polskiego rządu i nie wskazywał polskiego rządu jako, jako tego czynnika, który stanie przed Międzynarodowym Trybunałem. W związku z tym to pytanie wydaje mi się być niewłaściwe także dlatego, także dlatego, że ja się zajmuję docieraniem do prawdy. Ja się zajmuję gromadzeniem dowodów. Ja się zajmuję gromadzeniem przesłanek i informacji, które pozwolą wskazać odpowiedzialnych. To jest moje zajęcie, a Trybunał zajmie się skazaniem winnych. Każdy niech robi swoje. W związku z tym mam nadzieję, że jak najszybciej będziemy mogli dokończyć naszą pracę i jak najszybciej Trybunał Międzynarodowy i Trybunał Stanu zajmie się skazywaniem, procedowaniem nad winnymi, którzy doprowadzili do tej straszliwej tragedii, a potem po osądzeniu myślę, że znajdą się w więzieniu. Takie tam jest ich miejsce, przynajmniej w moim głębokim przekonaniu. Jeżeli zaś chodzi o Międzynarodową Komisję, to ja nie przypadkiem powiedziałem, że te trzysta pięćdziesiąt tysięcy czeka na następne pięćset czy sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Jest taki przepis, który wprawdzie nie ma aktów wykonawczych, ale po pierwsze istnieje, a po drugie już był stosowany w Parlamencie Unii Europejskiej, że po zebraniu miliona podpisów Parlament Unii Europejskiej musi zająć się rozpatrywaniem wniosku, który jest zawarty w milionie podpisów. A liczę na to, że pan a przewodniczący Jerzy Buzek tym razem nie wyjedzie, gdy mu ten milion podpisów a, przywieziemy, a jeżeli wyjedzie, to damy to jego zastępcy, a jak nie będzie jego zastępcy, to nawet damy odźwiernemu, proszę bardzo, ale będą tam na niego ten milion podpisów czekały, aż rozpocznie procedurę rozpatrywania wniosku narodu polskiego o zbadanie winnych śmierci polskiego prezydenta.
Są różne wątki, które naprawdę y, myślę, że długo by zajęło odpowiadanie na nie, aczkolwiek jeden y, jest bardzo istotny. Pan na spotkaniu w Hybrydach, y, ja też sobie przypominam, mówił o, o informacjach, które docierały do polskich służb y, o zamachu w jednym z krajów europejskich. I chciałbym się spytać, czy te informacje się potwierdziły, czy wiadomo skąd te sygnały pochodziły, o, o takie dokładniejsze omówienie te, tego wątku.
Niestety te informacje właśnie nie dotarły do polskich służb. Te informacje dotarły do służb lotniczych. Dotarły od służb specjalnych europejskich. I mówiły o tym, że jest przygotowywany zamach, że jest przygotowywane a próba porwania jednego z samolotów w stolicy państwa Unii Europejskiej. O tym mówił ten raport, który dotarł o godzinie, ta informacja, która dotarła o godzinie dwudziestej drugiej dnia poprzedzającego wylot samolotu z panem prezydentem na pokładzie. Pan prezydent nie został o tym poinformowany. Nie zrobiono, nie podjęto alarmu i postawienia w stan gotowości wszystkich służb. Nie podjęto nadzwyczajnych zabezpieczeń w związku z tak bulwersującą i groźną informacją. Nic nie zrobiono praktycznie.
Ja chciałbym przy okazji po pozdrowić fotografa Gazety Wyborczej, który wczoraj bardzo dumnie robił zdjęcia pokazujące, że tutaj jest mrok, ciemność i przepraszam, że się do tego odwołuję, ale byłem jednak zniesmaczony pogardą, jaka była do ludzi, którzy tutaj są.
A, ale ja chciałabym jednocześnie zaapelować, żebyśmy nie odpowiadali tym samym, dlatego że y, ten pan jest teraz w mniejszości, a my się przeciwstawiamy temu linczowi, który na przykład jest w tej chwili podjęty wobec Grzegorza Brauna i nie chcemy być tacy sami. Także apeluję, żeby uszanować również obecność tego pana. Apeluję, żeby uszanować obecność tego pana tutaj. Nie musi pan odchodzić. Nie musi pan odchodzić. Nie, nie, nie. Nie, nie trzeba było uciekać. Nie, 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 nie jesteśmy tutaj agresywni.
Przepraszam bardzo, ja mam krótkie pytanie. Doszła do mnie informacja, że oprócz samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery była też awaria samolotu Jak czterdzieści, która jest ukrywana. Czy ma pan jakieś informacje na ten temat?
No najogólniejsze, tak rzeczywiście była. Rzeczywiście jest tak, jak Państwo wiecie, że Że pan, że w sytuacji wylotu pana prezydenta powinny być podstawione dwa samoloty. Także zapasowy, tak aby po pierwsze w razie awarii, a po drugie dla bezpieczeństwa pana prezydenta był zawsze drugi samolot. I były dwa samoloty dla dziennikarzy. Na szczęście były, bo właśnie ten, do którego ich wsadzono, się zepsuł, nie wystartował, silnik nie odpalił i trzeba było ich przesadzić do drugiego samolotu, dzięki któremu wystartowali i znaleźli się, znaleźli się w Katyniu. Oczywiście, oczywiście dobrze, że był dla nich drugi samolot, dzięki, dzięki Bogu był, ale źle, że nie było drugiego samolotu dla pana prezydenta.
Jeszcze raz zadam pytanie o te służby na Okęciu. Czy istnieją dokumenty z, ze śledzenia tego lotu? Z są, czy są służby, które mają, czy procedury, które mają obowiązek e, śledzić, e, czy śledzić te, tamten lot i, i czy, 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 czy takie dokumenty do pana ministra dotarły?
Tak, są takie procedury. W tym jednak wypadku nie wszystkie dokumenty przewidziane procedurami e, zostały zabezpieczone, dlatego że część, część urządzeń przypadkiem się zepsuła i nie można odzyskać wszystkich informacji po dzień dzisiejszy.
Czy na lotnisku Siewiernej były limuzyny dla dziewięćdziesięciu sześciu V I P-ów?
To jest jedna z bardziej tajemniczych historii. Według wielu świadków i według kontrolerów lotu nie. Według nich powierzono bezpieczeństwo w ręce służb rosyjskich, a służby rosyjskie wraz z, samolot, z samochodem pancernym leciały samolotem I U siedemdziesiąt sześć, który nie wylądował, lecz został zawrócony na godzinę przed przylotem polskiego prezydenta, o czym nie poinformowano oczywiście nikogo i gdyby, gdyby nie ta tragedia i gdy pan prezydent wylądował, to by nie było samochodu pancernego dla niego i nie byłoby, i nie byłoby ochrony, która powinna nad jego bezpieczeństwem czuwać.
Czyli nawet gdyby wylądowali, to nie mieliby jak dojechać, tak, do, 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 na cmentarz, na miejsce ceremonii.
Tak, oczywiście nie jest. Był samochód na przykład pana, pana y, ambasadora Bara, prawda? Były, były samochody, były samochody dziennikarzy, no. Można się zabrać na przyczepkę przecież, no.
Ja, ja zadam tylko pytanie retoryczne, bez odpowiedzi. Czy to jest normalne państwo, że pan mówi, że e, cała delegacja jechałaby w samochodach dziennikarzy i, i tak dalej? E, proszę państwa, e, mamy naprawdę mnóstwo sygnałów, pytań e, i ja, ja myślę, że, że, że ja myślę, że pan minister dobrze, że zwrócił uwagę, na czym Polska jako racja stanu, tak ja zrozumiałem, powinna się skupić, czyli na odpowiedzi na pytanie, czemu doszło do, do niedziałania, niefunkcjonowania, zawieszenia funkcjonowania sprzętu. I mam nadzieję, że
Co się stało? Najważniejsze dla nas jest odpowiedź, dla nas badających tę sprawę, bo oczywiście w Polsce jest milion, milion problemów, zarówno związanych z tym dramatem, jak i związanych po prostu z tragiczną sytuacją społeczną, gospodarczą i pogarszającą się, co widać po dzisiejszych porannych represjach w Tomaszowie, sytuacją polityczną. Rządzący ze strachu zaczynają używać uzbrojonych funkcjonariuszy przeciwko wolności słowa. No i możemy się obawiać, że ten strach będzie napędzał ich agresję coraz bardziej. Więc to jest oczywiście olbrzymi problem, tak samo olbrzymi jak ceny benzyny, jak ceny cukru, jak ceny żywności, jak dramatyczna zapaść gospodarcza, która się szykuje. Proponuję, żeby ktoś z Państwa próbował wydostać się z Warszawy w kierunku Katowic, to zobaczy, jak to naprawdę wygląda, jak wygląda komunikacja, jak wygląda wielki program autostrad pana Donalda Tuska. Cała Polska jest rozkopana, tylko nic z niczym się w żaden sposób nie łączy, prawda? W takim stanie zostawia kraj pan Donald Tusk. Byle zostawił, byle zostawił, to już jakoś sobie dalej poradzimy. Więc jest bardzo wiele różnych dramatycznych problemów, ale jeśli chodzi o wyjaśnienie tej katastrofy, to najważniejsze jest, najważniejsza jest odpowiedź na pytanie, co się stało na wysokości piętnastu metrów wtedy, kiedy zostało odcięte zasilanie do tego samolotu. Wtedy, kiedy wszystko zgasło, a pasażerowie znaleźli się w obliczu śmierci. To jest najważniejsze pytanie.
W sprawie tego pytania właśnie mogę prosić?
niestety będziemy, proszę Państwa, niestety naprawdę będziemy musieli kończyć. Ja już nie pytanie, ale mam wielką prośbę jako młody człowiek, by Prawo i Sprawiedliwość pilnowało tego, by przypadkiem pan premier nie chciał położyć ręki, mówiąc kolokwialnie, na internecie. Bardzo byśmy o to prosili, bo mam wrażenie, że to jest obecnie jedyne medium, w którym jest jeszcze jakaś szansa na pluralizm informacji, poglądów, opinii.
Niech pan tak nie mówi, że to jest jedyne medium, bo wtedy na pewno położy rękę. Błagam pana, niech pan mu nie wskazuje miejsca. Proszę, trochę rozsądku, proszę państwa. No przecież jak pokażecie mu miejsce wolności, to on w nie uderzy, no.
Czy może pan, panie ministrze, potwierdzić jeden fakt? Powie pan albo tak, albo nie. I ja już będę miał odpowiedź na tą katastrofę. Czy film, który się ukazał w internecie z tymi strzałami, ponoć tam Komenda Główna Kryminalistyki badała ten film. Czy ten film jest autentyczny, czy nie jest autentyczny? Tak albo nie. I będę miał odpowiedź.
Ten film badała nie tylko pracownia kryminologiczna Komendy Głównej, ten film badała dużo wcześniej, blisko rok wcześniej, także odpowiednia pracownia Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i obie stwierdziły to samo. Ten film jest autentyczny i ani dźwięk, ani obraz nie były manipulowane, ale obie te pracownie stwierdziły też, że nie są w stanie stwierdzić, że strzały są strzałami.
Dziękujemy bardzo Państwu. Zdajemy sobie sprawę, że jest mnóstwo pytań bardzo ważnych, ale jesteśmy też ograniczeni tutaj, nie chcemy, nie chcemy pana ministra tutaj trzymać ponad miarę i, i jego możliwości. Bardzo Państwu dziękujemy za przyjście. Panu ministrowi bardzo dziękujemy tutaj, że zechciał nas odwiedzić. I no, mamy nadzieję na powtórne spotkanie, już może w innych okolicznościach, może coś więcej będziemy wiedzieć. Dziękujemy za wszystko, za pana pracę całą.
Bardzo, bardzo Państwu dziękuję, a przede wszystkim Pani Ewie i wszyscy, którzy ją podtrzymują, księdzu Małkowskiemu, którego wprawdzie nie ma, ale który jest tutaj duchową opoką nas wszystkich. Naprawdę, Pani Ewo, na Pani ręce wielkie Bóg zapłać. Bardzo i Pana Samuela bardzo, bardzo serdecznie, pani, Państwu, ale Pani, za Pani odwagę i determinację, za Pani poświęcenie i, tak powiem, siłę woli serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.